Hejka, pasażu niespodzianek! Oto jestem gotowa, by podbić świat!
O, ostrożnie, paznokcie jeszcze nie wyschły.
Spokojnie, nie zepsuję twojej pracy. To gdzie zostawiłam mój żeton? A tutaj jest! Dziękuję, naprawdę tego mi było trzeba. A wiesz, Neonlicious, chcę zwrócić twoją uwagę.
Wiedziałaś, że można działać w grupach?
Ale o czym ty mówisz?
Wiem, że Candylicious i Alt Grrrl pracują razem.
Ale skąd? Alt Grrrl chyba nie lubi pracy zespołowej.
Okej, nie ma jej tu teraz, ale ja naprawdę widziałam je razem.
Ja ci wierzę. Wiesz, Alt Grrrl jest kimś, kto zrobi wszystko, aby wygrać, łącznie z prośbą o pomoc.
Więc, jeśli ona może, wiesz, ja tam uważam, że przemiany modowe plus kosmetyczka równa się fantastyczne przeżycie. Podzielimy żetony i nagrodę.
A ty jak urządzisz miejsce spotkań, jeśli wygrasz? Ponieważ ja chciałabym blasku, może kącika manikiurów w sam raz dla najmniejszych koleżanek, czegoś z klasą.
Lubię rzeczy z klasą. Ja chciałabym założyć taką wypożyczalnię, w której każdy mógłby wynająć sobie nowy strój na próbę.
Neon, brokat, plus nowości w modzie i urodzie to jak dwie połówki jabłka. Tak, zróbmy!
Super!
Jest tak. Jest bardzo ciekawy. Oto donat z żytniej mąki i jalapeno serowy lukier z maczą. Ser i moka? Macza.
Te serowe ostre bajgle są bardzo wyjątkowe.
Donaty. Tak, bardzo wyjątkowe, ale wiesz, czas odwiedzić inne sklepy z czystej uprzejmości.
Tak, tylko z grzeczności, ale jeśli zrobisz donaty z lukrem, daj nam znać.
Wow, a co je ugryzło?
Serowy, ostry donat, bo był zbyt wykwintny dla małych dziewczynek.
Ja mogę spróbować. Ten smak jest zdecydowanie zaskakujący.
A może to nie jest dobre?
I jeszcze Candylicious podkrada mi klientelę.
3 boba tea, proszę. I parę miłych chwil z kotkami.
Nie ma żetonów, nie ma kotków.
Chyba pójdę stąd.
Nie, znaczy, <laughs> rób co chcesz, nieważne. Ale no wiesz, zostań, a zrobię cię moim testerem.
To co mam testować? O!
Skoro tak chcą czegoś słodkiego, to dam im coś słodkiego. Do dzieła! Zaraz zrobi się tu ostro.
<laughs> Nie umiesz wziąć sobie wolnego, prawda?
<laughs> To kwestia ambicji. Udowadniam Alt Grrrl, że słodki lukier i posypka są tak samo fajne jak wymyślne herbaty i pikantne desery. Możliwe, że wzięłam na siebie troszeczkę za dużo.
Pomogę! Gotowe. Ha! Oto są. Ach.
Aha.
Mam je!
Voila! Jesteś istnym arcydziełem! Ale podróż do piękna jeszcze się nie kończy! Neonlicious przygotuje ci taki strój, że z wrażenia wszystkim aż skarpetki spadną. Tobie też.
Au, hej, Neonlicious!
Dobra, kto teraz?
Witam w BB Boutique. Czy jesteś gotowa na neonową przemianę?
O! Oczywiście, kochanie.
To może być najlepsza rzecz, jaką tu zrobiłam.
Wygląda pysznie i pachnie tak... Pięknie, pięknie, <coughs> pięknie.
Jest wspaniały!
Ojej, pali!
O, myślę, że mam coś na to.
Wodę?
Czy to jest...
Najtrudniejszy przepis na boba tea na świecie? <laughs> Haha, dokładnie tak! I zamierzam go dziś opanować.
Tak?
Tak, tylko zrób coś dla mnie. Wszystkim o tym powiedz.
Okej, tylko może napiszę.
Chodźcie! Chodźcie! Dzisiaj Altgirl zrobi legendarną, ostateczną, tropikalną herbatę matcha z kulkami o smaku mango i będzie pierwszą osobą w Glitter City, która tego dokona!